Kamienicę przy Piotrkowskiej sto piętnaście wyremontujemy od dachu po piwnicę. To tu powstaną komfortowe mieszkania komunalne, lokale usługowe, pracownie artystyczne i Centrum Aktywności Lokalnej.
Na chwilę obecną zakończyliśmy prace demontażowe, rozbiórkowe w obiekcie. W tej chwili trwają roboty związane z przemurowaniem ścian, szyciem murów. Dostosowujemy istniejące otwory pod nowo projektowaną stolarkę okienną i drzwiową. Obecnie przygotowujemy również budynek pod wymianę stropów w konstrukcji gęstożebrowej.